Mamy takie pawiki.
I Gornycki wczoraj tam był na targu.
No był. Te pawiki po ile za parkę?
Trzy dychy.
Trzy dychy wyszwanczyk.
Trzy dyszki.
Winerek.
15.
15.
Nie wiem, bo to nie wiem.
Aha, ma właściciela tych gołębi, także trudno powiedzieć po ile. Widzę tutaj krymeczka, widzę na krótkim dziobie jest, nyweczka widzę fajna.
No, klimeczki są trzy na
Właśnie widzę kro jeszcze, tutaj trzy te krymki na krótkich dziobach. Nie chcę powiedzieć, ile kosztują, ale trochę kosztują na pewno. Krakusik. Witam serdecznie na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targu w Jedlińsku. Targ w Jedlińsku jest w każdą niedzielę miesiąca. Takie winerki mamy tutaj. I tu jest, tylko nie wiem po ile co kosztują takie winery. Tu mamy sroczki, widzę te, mulemansik, ale nie wiem po ile te sroki. I tam jest wywrotka z tyłu. Cześć.
Szanowanie.
Nie wiem, ile ta wywrotka kosztuje. To jest sroczka, tak? Fajna taka, nie? Bo tylko, że to ma tu wadę, no.
Miłe.
Miłe.
Resztę to
Co to ten deresz jest, kolega się pyta?
To samica jest.
ile taki?
A ze trzy dychy.
Trzy dychy. Tiplery żółte po ile?
Po 15.
Po 15 te nyweczki.
Pokaż no to. Też po 20.
Po 20 zł. Czy chcesz dać namiar, bo są chętni na tygrysy, tylko trzeba po prostu imię i telefon. Jak chcesz, to jest twoja decyzja, krótka i szybka. Tu mam takie tygrysy, nagrywam. Nie wiem, czy kolega da namiar, imię i czy poda.
Tak, może da.
Proszę, to proszę podaj. Po ile za sztukę?
To po trzy dychy też.
Tu są te tygrysy po 3 dychy, a tu mamy, to jest...
A to jest też trzy dychy też.
Też jest, to jest almond chyba, tak?
Tak, tak.
Almond 3 dychy, po 3 dychy. Proszę podać imię i telefon.
Rafał.
Tak.
I numer telefonu to jest 66 384 72 55.
Dziękuję. Tutaj pan Rafał podał namiar, tylko dzwonimy w odpowiednich godzinach. Kto tam tygrysy będzie miał, to się będę pytał, kto chce dać namiar. A tu tak. Tu ile tutaj tak samo, tutaj to jest ten pocztowy.
A po dwie dychy też.
Te pocztowe po ile? Te pocztowe wszystko po dwie dyszki. Że nie, po ile takie widymki?
A to zależy. Bo 70 czerwone, a czarny 250.
250, tak, bo to już jest motylek, trzeba się dobrze przyglądać. Ten już jest na krótkim dziobnym motylek i kosztuje 200 ile? 50, tak? Tak. A tamte po 7 dyszek. Dzięki. Tu mam takie pawiki. Ryż widzę, są młode tak samo. Ale nie ma właściciela. Te motylki to po ile za sztukę?
500 zł czarne, czerwony samczyk 200.
Jeszcze, a te winerki po ile widzę? Też kosztują.
Jedna 250, druga 450.
Ta co trzymasz?
Tak.
Nie. Ta chyba kosztuje 450, tak?
Tak. Tak.
Ta kosztuje taka za 450. Cena wyjściowa. 450, tam kolega na pewno coś opuścił. Ta już została sprzedana.
Nie, a nie pokazuj pan mojej mordy.
Ona powinna 600, 600 cała parka parzysta.
Te motylki żółte ile kosztują, kolego? 600 cała parka. Bocian?
Bocian samiczka i widzimek samczyk.
Samczyk. Widzę takie jasne perłowe.
Ale nie wiem. Takie lustrzaczki to ile? Ile? Po 3 dyszki to samczyki czy samiczki? Samiczki, a krymeczki? 5 dych za? 5 dych za sztukę, tak? Para 5 dych. Bo to różnie krymki cenią. I wyszwanczyki po ile? Krakusik?
Dwie dychy.
Dwie dychy, a wiedeński?
Wiedeńskie trzy dychy.
3 dychy. Warszawski ten powie, co ten bocian warszawski kosztuje? Parka jest chyba, nie?
Ta para 50.
50 zł. Tutaj mamy Kinga, tak?
Tak.
Zapraszamy też wiedeńsko, też już widzę, filmuję Kingi, są Kingi. Ten King co to kosztuje? Co to jest?
Samiec.
Kosztuje?
Trzy dychy.
Śląski tarczowy, ten żółty.
Dwie dychy.
Dwie dychy. I tu mamy tak po ile, tak w tej klatece te pasiaczki, po ile tutaj? A jeszcze kolega nie wie, zastanowi się. Tak jest. Będzie kupująco, to powie. Droższe od pieniędzy, tu też mam takie jaśniaczki. Nie wiadomo, po czas.
Tak?
Po ile te wiedeńskie, te czarne?
Od 100 zł.
O 100 zł, a te siwe droższe są czy nie?
Podobnie.
Też po stówce.
Tak jest.
Tutaj wiedeńskie po ile?
Tak samo. Od 100 zł. Wywoławcza.
Ceny są zawsze do uzgodnienia. Ceny z wywoławcze, ceny do worka nie idzie. Pawiki takie czarne na czarnym ogonach po ile?
Stuwa para.
100 zł parka. Ceny koledzy mówią, ceny wyjściowe do uzgodnienia. Tu mamy pawiki.
Tak jest. Też 100 zł para.
Te 100 zł parka. Ładnie teraz są. Ładnie. A tutaj mamy
Chiliki.
czyliki. Proszę bardzo, czyliki żółte. To są jakieś parki tych czylików?
Dwie pary i samica żółta luźna jest.
Mhm. I po ile te czyliki?
100 zł sztuka.
100 zł sztuka. Czyliki, <clears throat> to są rostowskie czyliki?
Tak, rostowskie chiliki.
I po ile? Stówkę za sztukę, tak?
Tak.
Są jakieś parki?
Dwie pary tu jest.
Dwie parki parzyste, czyli 200 zł parka. No dobra. Czyliki rostowskie, proszę zobaczyć, jak się gołębie prezentują. 200 zł parka, zaraz, zaraz. No. Ładnie postawiam. Czyliki rostowskie. Po ile te karpiaczki tutaj mamy? Po 3 dyszki, czaposz taki. Za dychę winery. 70 zł, dzięki. Są takie widymki. Korona, czy coś mnie nie aż. Tu mam czypelki koroniate. Ile takie czypelki koroniate?
80 zł się ceni.
80 zł, ceni się.
No.
Tu mamy
Tutaj te nie wołżańskie, tylko zamojskie.
zamojskie biało. O, bardzo ładnie się prezentują gołębie zamojskie. I po ile takie zamojskie parka?
No, ładne gołębie.
Bardzo ładne.
Jeden boczaty, a te to
I po ile taka parka tych zamojskich?
para jest winerów.
Samica i samiec.
Kolego, przepraszam.
Ten samiec?
Dobra. Kolega zajęty jest chwilę. Ładne te zamojskie, białe, proszę zobaczcie.
5 dych.
Po ile za sztukę te zamojskie?
Po 40 się ceni.
Się ceni po 40, a bardzo ładne są. Kolega ogląda tutaj.
Bo chcesz, by mu wyrwał jakby.
I ten winerek co on kosztuje?
Na razie nic.
Na razie nic.
Na razie nic.
Po ile te jaśniaczki, kolego? Po ile tutaj mamy? Po ile masz?
Co?
Jasne. Po dyszku. Kolega po dyszku robił przecenę. Po dyszku Budapeścik mamy po dyszku. Cześć, siema. Widzę fajna biała ogonka. Widzę. Po ile te korniaty twoje? Nie. Po ile te korniaty są? Widzę białe, to też sami.
Po 5 dyszek.
Po 5 ta biała ogonka też 5 dyszek czy więcej?
Też 5 dyszek.
5 dyszek. No, <laughs> obydwaj fajne. Po ile one są?
8 dych.
Po 8 dych. Ale widzę, że jest smolne. Za sztukę, no, na pewno. Ale czy nie? Nyweczki mam takie winerki. Po ile te winerki? Fajne. To też jest jasne, takie małe widzę. Nie wiem. Tak. Bardzo duży Budapeszty, bardzo duży rynek. I do tej brudki, tu mamy wywrotki. Te wywrotki żółte co one kosztują?
Stówkę.
Stówkę, tylko stówkę kosztują. Tutaj ten maściuk to on kosztuje troszeczkę, nie?
No jeden stówkę, drugie tam po 20.
Po 20 zł. To są tiplery, bym powiedział, te czarne, nie?
Takie.
Takie.
Żałobniki po dwie dychy.
Po dwie dychy żołniczki. Takie widymki są ładne. Ciężko będzie. Poczekam chwilę.
Nywka.
Są takie nyweczki, ale nie wiem, przeczekałem, nie włączyłem, ale ładne te nyweczki, nie wiem ile kosztują. I 600 zł, parka parzysta, tak? Te winerki, proszę bardzo, są drogie, po ile? Po 3 stówki. A proszę zobaczyć, jak się prezentują ta sztuka. Naprawdę. 300 zł mam. W kieszeni jakby co ładne. Naprawdę klasa. Tu były samiczki? Czy samczyki? Aha, tu są, to są właśnie, jeszcze raz pokażę, samczyki po 300 zł. To kolega mówi też ceny wyjściowe, to są samiczki, też po 300? Po 300. Tyle się ceni, a kto i to utarguje, to już jest jego szczęście. Po to jest targ. Mulemansik widzę tutaj taki tamten pasiaty. Grymeczek co kosztuje? Karpiak?
5 dych.
5 dych. Na początku. Mulemansik, co te mulemansy po ile tutaj mamy? Budapeszty i mulemansy po ile?
Budapeszty podjechał tam.
Ja wiem, ale mulemansy.
20.
I też są Budapeszty drogie, po 20 zł. Tu mam tak w tej klatce po ile?
Tak samo podjechał.
Po dwie dyszki, tyle utarguję, nie? Trzeba. Tu mam takie lustrzaczki, ale nie wiem po ile co kosztuje. Stówkę kolego podpowiada, że stówkę chyba te lustrzaki kosztują za parę. Takie pocztowe. To są chyba skowronki, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien. To też taki.
Inne. To nie są skowronki, ale nie ma właściciela. Nie ma, nie wiem. Widymki takie tutaj. Te widymki po ile? 50 zł, tu mamy. A o, krakowski masz tutaj, ty ile krakowski? Stówka parka parzysta. Te parowe jaśniaki po ile, kolego, masz?
A różnie od 70, 80 zł.
Tak. Różna cena, różne gołębi. Bocianek.
Stówkę.
Stówka. A ten Budapesztik łapciaty?
Samiczka.
I kosztuje 80.
80 zł.
Także Budapeszcie mamy też i różne są ceny. Trzeba się przyglądać. 80 zł to samiczka. Biała, fajna, wianeczek. Te jaśniaczki widzę. Po ile te jaśniaczki, kolego?
Po dyszku, po dwie, po trzy, zależy.
Zależy. Jak tu takie jaśniaczki mamy. Proszę zobaczyć, jak się prezentują. W jakiej cenie te jaśniaczki mamy? Po 3 dyszki. To jest raz wyszwan czy krzyżak, bo to jest wszystko. Wyszwanc. Parę tych wyszwanczyków jest. I on kosztują, widzę na białych dziobkach. To ile? 100 zł, no. 100 stówkę kosztują, ale widzę na białych dzióbkach ładny kolor. Dzisiaj mamy bardzo ładne gołębie w Jedlińsku. Zapraszamy do Jedlińska w każdą niedzielę miesiąca. Puszczają już 3:15. Koło 8 się targ kończy. W każdym niedzielę miesiąca zapraszamy do Jedlińska. Tu kolega ma fajne, tu są żałobniki, ale widać, że gołębie się ładnie prezentują. Po ile te żałobniczki? Po 3 dyszki to mamy rumunka czerwony. I co ten rumunek co kosztuje, kawaler? 5 dyszek. Tu też są krzyżaki już teraz chyba, tak? Nie, wyszwance też. I wyszwance też tu mam czarne, kolega ma wszystko na białych dziobach. Dobra. Po 3 dyszki, proszę bardzo, po 3 dyszki właśnie coś pospadały te siwe wyszwanczyki. One były droższe, widzę gładkie, ale też ładnie się prezentują i są karpiate. Także zapraszam do Jedlińska, naprawdę wyszwanczyki i ogonki czyściutkie, te karpiate też po 3 dyszki. Kurczę, ładne. Na 30 zł. No. Tu żałobne widzę takie, widymek, ale nie wiem co ile kosztuje. Widymek, wyszwanczka. Tu mam takie wiedeńskie. Po ile te wiedeńskie, kolego? Te po 70, te czerwone, białe po 90. A deresze? Po 50 zł. Jest, są jakieś parki? Są. Po 50 zł za sztukę. Takie jaśniaczki perłowe po ile? Nie wyrzucą. Te wywrotki po ile? Ile te wywrotki? Stówkę. Widzimy? Po 60. Winerki tutaj? Po 3 dyszki. Tu mam takie nyweczki, też mamy widymki. Te nyweczki po ile?
Po 500 zł.
Tu mam niemieckie wystawowe. Ja jeszcze raz, kolego, przepraszam.
Tak.
To jest parka parzysta.
Para parzysta i samczyk.
I parka parzysta kosztuje
Po stówce sztuka.
Po stówce sztuka. Tu mamy rzeszowskie.
Rzeszowskie, rzeszowskie, tak.
Też jest parka parzysta i samczyk. I po ile?
I samczyk, tak. Po 100 zł.
Po 100 zł za sztukę. Gdzie jest bardzo duży targ, bardzo duży rynek. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi. W Jedlińsku nasze hobby, naszą pasję. Jak będzie ktoś chciał telefon, to kolegi Pawła nagrywałem. Paweł, po ile jest teraz? Po ile?
Kolega mówi po 4 dyszki cena wyjściowa, natomiast po 3 dyszki jak będzie po prostu więcej gołębi. Tu kolegi Pawła cały czas nagrywamy. Ceny to są z Pawłem tutaj do uzgodnienia przy większej ilości. Tutaj to nie wiem, bo Paweł już gdzieś poszedł w tej chwili. Ale też kolegi Pawła, tu widzę są czaposze, tiplery. Co to są? Wyszwance żółte mamy. Też kolegi Pawła mamy. Tu widzę, że też pasiaki, kolegi Pawła takie krótkie żałobniczki. Nie wiem, czy 4 dychy, czy więcej. Mówił 4-3 dychy, ale czy te gołębie akurat 4-3 dychy, to nie wiem. A Paweł, to Paweł doszedł. Te żałobniki te większe.
Nie, żałobniki są po łomżyńskie.
No mówisz, dlatego powiedziałem.
Łomżyńskie po 200 zł.
O, widzę, o te łomżyńskie są po 200, to jest łomżyński.
Po 200 zł, samczyk stówka, samiczki po 200 i samczyk jasny łomżyński ostatni stówkę.
Także już kolega udzielił informacji.
Nie, no wczoraj wziął.
A te winerki. I po ile takie winerki?
No, znaczy się od do, tak, od, za koroniate 8 dych, a za te zwykłe po 4 dychy za sztukę.
Od do są ceny różne, poczekaj. Mam takie winerki o 4 dychy. Proszę zobaczyć, jak się winerki prezentują biluteńkie.
No, nywek czerwony samiec, wywrotka samica.
I wyrodka samiczka ile kosztuje?
5 dych.
A nyweczek? Samiczka?
Nyweczek 4 dychy, samiec.
Samczyk. Proszę zobaczyć, jak się winerki prezentują. Ja to winerki lubię, takie o, jak to i te tamten to smolny, taki czarną opraweczkę ma smolną.
A.
Widać po oprawach. Tu mam takie ciemne Budapeszty, nie wiem po ile. To widymki takie. To ile te widymki, winerek?
50 zł para widymków, a winerek 30 zł.
Tak, winerek. 3 zł. Ładne by ten winerek. Bielutki takie tylko końce, ładne, podoba mi się. Takie pawiki to co one kosztują?
Po 50 zł.
50 zł. Te perłowe tutaj i ta sroczka po ile?
Soczka stówkę, perłowe też po stówce.
I wiedeński ten kosztuje najdroższy, nie?
Jeden ty. Nie, 70 zł.
To są ten to jest niemiecki wystawowy chyba, ta.
Tak, wystawowy niemiecki, stówka.
I co on kosztówkę? Tu mamy zakonniczek.
Zakonniczek, tak, 50.
Kosztuje. Tam jest cały ten
Orzełek nie belgijski, tak.
czarny. I kosztuje
To jest w parze z tym żółtym 250.
250 zł. Tu mamy te białe, to są, teraz tamten to jest bocian chyba, nie? Ten bocianek.
Tak, jeden bocian jest samczyk, tak, no.
A to jest orzełka tak samo ta biała, potrzebują tam gdzie takiego orzełku. Co ta samica kosztuje, ta orzełka?
Cenię ją też stówkę.
Stówkę, bo ten to jest rzeszowski chyba już.
Rzeszowski, tak. To jest para rzeszowskich.
Para rzeszowskich, co tu para rzeszowskich?
Po stówce też.
Po stówce kosztuje. Ta orzełka żółta była w parze z tamtym.
Tak.
Tamten to powiedział, że brodawczak jest ten czarny, nie?
Znaczy nie, to jest orzełek, to jest orzełek.
Też orzełek, tylko że ma takie naroście.
No. No ma takie, ale to jest orzełek, no. No i tu jest brudka, samczyk. Stówkę też ją cenię, no.
Kosztuje? Tu mam takie staropolski. Mamy takie staropolskie, proszę bardzo, kolega jest zajęty. Tu mam takie widymki krótkie. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, hejka. Też mamy takie różne i tu są niemieckie, widzę, wystawowe Budapeszty. Dzisiaj bardzo duży targ, bardzo duży rynek.